Palmę pierwszeństwa dajemy tym razem młodym, którzy przynajmniej na chwilę będą mogli złapać nieco oddechu. Kilkoro zawodników spod znaku Polonii wzięło udział w Mistrzostwach Polski Juniorów we wrocławskiej hali stulecia. Jak im poszło?
Bardzo się cieszę tutaj z tych czterech medali, jednego złotego i trzech srebrnych. Nasza młodzież pokazała, co potrafi. Ci, co nie zdobyli medalu, także plasowali się w tych górnych miejscach, także tutaj jest to przyszłość naszego klubu, z której bardzo się cieszymy.
Sukcesy nawet tych młodych trzeba doceniać. Sprawdźmy zatem, kto personalnie pokusił się o podium Mistrzostw Kraju.
Złoty medal zdobył Szymon Gumularz, no i srebrne powędrowały dla Marioli Woźniak, dwa medale srebrne w blicu i w szybkich i dla Kacpra Greli.
Szefowie Polonii liczyli na trochę więcej, ale wynik jest i tak bliski ideału.
Zawsze mogło być lepiej, to trzeba sobie przyznać. E, Tutaj po cichu liczyliśmy troszeczkę na więcej, może pięć, sześć medali. Trzeba przyznać jednak, że cztery to też jest bardzo dobry wynik, tak tutaj e, na tyle klubów, co startowało, na tylu zawodników, tylu graczy, to jest naprawdę e, bardzo dobrze.
Mistrzostwa były pewnego rodzaju testem. W grudniu ponownie w hali stulecia odbędą się bowiem Mistrzostwa Kontynentu Seniorów.
Będziemy organizować w grudniu Mistrzostwa Europy w szachach szybkich i błyskawicznych, czyli podobną imprezę, tylko już dla dorosłych zawodników. Podobną ilościowo tak samo. Patrzyliśmy, jak to było zorganizowane tutaj przez Dolnośląski Związek Szachowy, wyciągaliśmy własne wnioski, mamy własne spostrzeżenia. Część rzeczy zrobimy podobnie, część zrobimy inaczej, także tutaj wszystko idzie w jak najlepszym kierunku.
A młodzi szachiści nie będą zwalniać tempa. Już w poniedziałek jadą nad morze. Będzie granie, ale będzie też czas na odpoczynek.
Obóz szachowy w Dąbkach jest ostatnią częścią naszej Akademii Szachowej, która trwa od roku i część osób z Akademii jedzie właśnie do Dąbek na wakacje. Będą mieli troszeczkę inny program niż typowo rekreacyjny, tak? Aczkolwiek wiadomo, to są wakacje, więc rekreacji też nie zabrak- nie zabraknie.
Na koniec obiecane słowo o seniorach. Jolanta Zawadzka i Mateusz Bartel z Polonii biorą udział w Olimpiadzie Szachowej w Tromso. Przed szachistami trzy rundy, które rozstrzygną o losach medali. Do rywalizacji o podium mogą się jeszcze włączyć Polki, ale pod warunkiem, że będą wygrywać.
czternastego sierpnia, czyli w czwartek, rozpocznie się prawdziwe odliczanie. Będzie wtedy równo miesiąc do startu. My już dziś sprawdzamy stan przygotowań do najważniejszego biegu we Wrocławiu.
Praktycznie większość spraw organizacyjnych mamy zamkniętych. Jeżeli chodzi o zaopatrzenie, też wszystko jest uzgodnione. Czekamy teraz na decyzję, jeżeli chodzi o organizację, zgodę na organizację imprezy masowej, zgodę na wykorzystanie dróg w sposób szczególny. I praktycznie uważam, że ten miesiąc nam w zupełności wystarczy na spokojne przygotowanie do kończenia maratonu.
Miesiąc do sygnału startu. W tym okresie biegacze już na pewno nie zdążą przygotować się od zera do udanej próby. Dla tych, co są jednak na pograniczu startu bądź niewzięcia udziału w imprezie, mamy małą motywację do wygrania atrakcyjne nagrody.
Opel Adam jest to samochód taki bardzo nowy w swoim zamyśle, wyprodukowany praktycznie w roku dwa tysiące czternastym. Jest to nowy model. W związku z tym cena jego jest adekwatnie wysoka. Na tą wpłatę złożyli się sponsorzy i dostawca samochodu, czyli firma Opel.
Wakacje to nie jest idealny czas do zapisów. Organizatorzy jednak się tym nie przejmują i tak mogą być usatysfakcjonowani z obecnej liczby. Za start w maratonie zapłaciło już ponad trzy i pół tysiąca osób.
Nie ma takiego wielkiego przypływu zgłoszeń, bo w ciągu miesiąca przybyło ich około no, pięćset sześćset. Aktualnie mamy trzy tysiące pięćset pięćdziesiąt opłaconych zgłoszeń. O tysiąc więcej jest zgłoszeń papierowych, czyli czekamy ewentualnie na wpłaty należności za te zgłoszenia. O tej porze rok temu mieliśmy o siedemset mniej zgłoszeń, czyli tendencja wzrostowa w stosunku do roku ubiegłego zachowuje się. Liczę, że na pewno do maratonu zgłosi się około pięciu tysięcy osób. Jesteśmy przygotowani na sześć tysięcy osób.
Półmaraton był próbą, podczas której nowość w postaci transmisji internetowej live zdała egzamin. Nie może więc dziwić, że bieg na królewskim dystansie także będzie można oglądać na żywo w sieci.
To znacznie podnosi frekwencję, jeżeli chodzi o ilość biegaczy, bo tego typu informacja mobilizuje tych malkontentów do startu w maratonie, i bo ich rodziny mogą obserwować na bieżąco zmagania na trasie. Poza tym tego typu działania, jako bardzo nowe w Polsce, powodują też, że nasz maraton staje się imprezą, tak w cudzysłowie, poważniejszą, czyli lepiej przygotowaną.
trzydziesty drugi Wrocław Maraton czternastego września, start i meta na Stadionie Olimpijskim.
Efektowne pojedynki i emocje. Do Wrocławia przyjechali zawodnicy między innymi z Australii, Stanów Zjednoczonych, Holandii i Czech. Wśród uczestników znalazła się między innymi paraolimpijka z Aten i Pekinu Agnieszka Wysocka, która pracuje i trenuje we Wrocławiu. Kobieta przyznaje, że tenis na wózkach to wyzwanie, ale i sama przyjemność. Uczestnicy międzynarodowego turnieju grają na dobrze nam znanych kortach w hali Redeko. Do Wrocławia przylecieli między innymi Brytyjczyk Mark McCarroll, który w międzynarodowym rankingu zajmuje dwunaste miejsce, oraz trzynasty Adam Kellerman z Australii. W tej części Europy to turniej o najwyższej randze. Tenis na wózkach niewiele różni się od tradycyjnego. W tym pierwszym piłka przed uderzeniem może dwa razy skozłować, ale jak przekonują grający, na tym poziomie zawodników, których będzie można zobaczyć we Wrocławiu, nie zdarza się to często. Startujący we Wrocław Cup trenują już od dawna i poruszają się po korcie bardzo szybko, dlatego wystarczy im przeważnie jeden kozioł. W trakcie zawodów zostanie rozegrany dodatkowy turniej integracyjny imienia Grzegorza Hoffmana, w trakcie którego zmierzą się niepełnosprawni sportowcy, a także sponsorzy i V I P-y, którzy na co dzień nie jeżdżą na wózkach. Wstęp na wszystkie mecze turnieju, które odbywają się w centrum tenisowym przy Alei Hallera, jest bezpłatny. Finał debla przewidziano na piątek. Dzień później zmierzą się finaliści całych zawodów. Wstęp na mecze jest bezpłatny. Poprzednia edycja zakończyła się sukcesem. Usatysfakcjonowani byli przede wszystkim gracze i o to chodzi, bo przecież właśnie dla nich liga jest stworzona. Podczas dziesiątej odsłony Spartana wprowadzonych zostanie kilka nowości.
To, co będzie nowego, na pewno dążymy, żeby, żeby ta liga była najnowsza, naj, najlepsza i najnowsza we Wrocławiu. Chcemy, żeby była nowa strona internetowa. Dążymy do tego, żeby wszystkie mecze były, były kamerowane, żebyśmy co tydzień mogli, mogli usiąść przed, przed komputerem, zobaczyć sobie skróty meczów, yy, najładniejsze bramki. Będziemy dążyć do tego, żeby wybierać siódemkę, siódemkę kolejki, najlepszych bramkarzy, najlepszych zawodników. Wszystko to na naszej nowej stronie, która pojawi się już na początku września. Wszystkich chętnych bardzo serdecznie zapraszamy.
Spartan wygrywał z konkurencją, przede wszystkim obiektem. Boisko przy Krajewskiego ma wszystkie niezbędne cechy, od murawy po zaplecze sanitarne.
Miałem tu przyjemność sędziować, poznałem tą ligę jakby od środka. Od tego sezonu jestem koordynatorem i wszystkich chętnych serdecznie zapraszam. Mamy najlepsze boisko we Wrocławiu, to nie, nie podlega żadnej, żadnej dyskusji. Mamy najlepsze oświetlenie. No a to, co robi różnicę w porównaniu do innych lig, na pewno jest to, jest to właśnie zaplecze sanitarne. Mało gdzie możemy się przebrać, umyć, ogrzać, szczególnie w tych miesiącach październikowo-listopadowych. Myślę, że zawodnicy, zawodnicy powinni na tym tylko i wyłącznie korzystać. Również są miejsca dla kibiców, można usiąść, pokibicować. To wszystko, to wszystko jest jak najbardziej na, na korzyść dla, dla tych chłopaków, którzy, którzy uczestniczą w tej, w tej naszej zabawie.
Mecze w dziesiątej edycji będą rozgrywane od poniedziałku do piątku, do tego od czasu do czasu dojdzie w sobotę do zmagań w Pucharze Ligi.
Gramy od poniedziałku do piątku, od godziny siedemnastej pięćdziesiąt do godziny dwudziestej drugiej.
Z racji tego, że mamy w okolicy, w okolicy bloki, ta godzina jest niezmienna. E, wiadomo, czasami w soboty będziemy rozgrywać również Puchar Ligi. To też jest dodatkowa atrakcja dla, dla drużyn, które, które włożą, włożą pieniążki w to. Mają dodatkowe spotkania, mogą się poczuć jak prawdziwi piłkarze. Rozgrywają mecze, będąc nawet w najniższej lidze, mogą zagrać z mistrzami ligi. Jest to również dla nich, dla nich jakaś tam atrakcja.
Ci, którzy brali udział w poprzednich edycjach i odegrali w nich istotne role, znów wystartują. Szansa więc na rewanże.
Jesteśmy w ca- cały czas w kontakcie. Zespoły, które, które uczestniczą w tych rozgrywkach już od, od czterech, pięciu lat, w dalszym ciągu wyraziły, wyraziły chęć, chęć gry w najbliższej dziesiątej edycji.
Wszystkie informacje dotyczące nowej edycji turnieju będzie można znaleźć wkrótce na stronie spartan cup kropka p l.